Dzień dobry Państwu, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Reportera dla Sprawy Prawda. Dzisiaj ludzkie dramaty, tragiczne historie, smutne wyjaśnienia i skradzione miłości. Czy aby na pewno nasi goście poczują się lepiej po tym? Spotykamy się tu, żeby pomóc pani Bożenie i panu Marianowi e, w sprawach, które ich dotknęły. Miejmy nadzieję, że to, co pomoże wam program, pomoże i nam, prawda? Smutne dramaty i smutne historie dotykają każdego z nas. Pani Bożena z córką, wnuczkami, e, zięciem, kotem, psem, chomikiem, babcią oraz dziadkiem przeżywają tragicznie chwilę po zabraniu dzieci przez któregoś z męży by, byłych e, córki. Spójrzcie Państwo na reportaż.
Pięciu policjantów weszło mi na podwórko, ucięli mi kłódkę na bramie, wzięli mi ręce do tyłu i nie mieli żadnego oznakowania. Mundur czarny, y, buty czarne, tak, tak, pani redaktor.
M- maski mieli, tak? Maski, tak? E, co się działo dalej, pani Barbaro?
Porwali mnie ze stajni, wzięli mnie, ja, ja, mia, ja mam w zębach zawiadomienie sądu, orzeczenie sądu, a oni do mnie, uduś tą k***ę, uduś k***ę. To był po prostu napad, pani redaktor.
No i... Ale pani Barbaro, ale jak to się stało, że ja przeczytałam w liście od pań, że panie podobno tutaj prowadzą, no że tak powiem, harem, prawda? I że tak ja brzydko powiem, pani jest, no że pani tu szefowa, tak?
No tak, no ja, ja tu jestem szefową, burdel mamą.
<gasps> Burdel mamą, o, bardzo poważne. A córka, córka to pani jakby
No tak, no córka pracownica moja.
pracownica i pani po, po ile?
Tak, obie, obie, obie żeśmy z córką dawały po trzydzieści złotych, no.
Po trzydzieści, masakra. No to się, to jest, to się w głowie nie mieści, pani Barbaro, żeby takie warunki były.
No ale pani, pani, pani redaktor, trzeba jakoś zarabiać, tak? Taki miałam biznes, to taki miałam.
A czyli to jednak prawda, co ludzie mówią we wsi.
A gdzież prawda? Gdzież prawda, co gadają?
A ja wyczułam od pani taki zapach, taki alkoholowy. Pani pije?
Nie, pani redaktor, ja, ja, ja nie, ja leki biorę.
I to tak od tych leków, tak?
Mama ma przepuklinę.
I to od tych leków jest taki zapach alkoholowy, tak?
Nie, tak, Le leki na spirytusie mam.
Jeszcze jednym z zarzutów, który tutaj jakby mo- możemy przeczytać, jest to, że panie nie dbają o porządek, że nie jest czysto.
No pani redaktor, czy to wygląda na brud?
No, no wygląda, no wygląda. No, Tu jakby zabawki, stare śmieci rozwalone. Brudno tu trochę jest, prawda?
To, to, to są zabawki małej, y, małej y, Kingi. To ona, to one czekały na nią, nic nie ruszane.
I córka nie chce ich prać, tak?
Tak, nie chcę ich prać, one mają tak zostać w takim stanie do, aż dla córki.
Aż córka wróci, tak?
Tak, aż córka wróci.
No ale jak córka nie wróci, to tu będzie tak brudno?
No będzie.
Pani Bożeno, w artykule paragraf czwarty punkt szósty wynika, że pani dnia szóstego czerwca miała być zbadana psychiatrycznie. Pani się nie zbadała, pani się nie zjawiła. Dlaczego pani się nie zjawiła? Czuła się pani oskarżona o coś? Czuła pani, że te badania wynikną, że może być pani chora i może się pani pojawić w złym świetle dla sprawy? Proszę mi wytłumaczyć.
Nie będę się badała, ja nie jestem chora, ja jestem tylko chora na, na przepuklinę. O czym pani w ogóle mówi? Tłumaczyłam przecież. Ja tylko chcę, żeby wróciły dzieci do domu. One mają ojca, one mają matkę, one mają dom, one mają porządek. I ja nie chcę, żeby moje wnuki się tułały w takich warunkach. Pani redaktor, ja, jakie, jakie badania? Jakie badania? Ja jestem tylko na przepuklinę chora.
Mhm. Jest pani również z nami pani mecenas. Pani mecenas, co pani sądzi o tej sprawie? Czy czuje pani, że córka jak i matka kłamią? Czy one możliwe, że jednak prowadziły ten burdel, bo jednak sąsiedzi nadal oskarżają i nadal uważają, że coś tam śmierdzi. I nie mówię ani o lekach pani Bożeny, ani o syfie. Ja pani Bożeno, ja pani coś powiem. Po tym artykule ja pani nie wierzę a na ani jedno słowo, że pani nie pije, że pani nie jest że jest pani chora na przepuklinę. Naprawdę, ja też jestem matką. Ja też jestem matką. Ja wiem, jakie to jest ważne dla dziecka, żeby matka była obok. A matka, pani córka, Pani córka chciała oddać dziecko do domu dziecka, do okna życia. Mamy to, proszę państwa, w protokole. Mamy to, pani się nie wytłumaczy z tego. Dzieci mają dobrobyt teraz, dzieci mają zdrowe jedzenie, ubranie czyste, a nie jak u państwa szambo. A nie jak u państwa szambo. Naprawdę, to jest dla mnie katastrofa, co pani wypowiada i co pani będzie w tym artykule. Pani... Pani powinna się opamiętać, bo pani córka pójdzie na dno razem z panią. Pani już nie ma ratunku. Pani już nie ma ratunku i oby ten artykuł i ten, yy, ten program był dla pani zrozumieniem, że pani straciła wnuczków. No pani Bożeno, niestety wynika tak, że yy, dzieci nadal zostaną u któregoś z ojców. Pani dokładnie nawet nie wie imiona dziecka. Niestety nie jesteśmy w stanie pani pomóc. Miejmy nadzieję, że, że sprawa się jakoś wyjaśni i trochę pani ulżą leki, które ma pani nawet teraz widzę ze sobą, bo czuję stąd. Drodzy państwo, kolejna sprawa bardzo zdolnego, przystojnego mężczyzny, który, który został skrzywdzony przez rodzinę, narzeczoną, życie oraz swój własny talent. Drodzy Państwo, życie pisze różne scenariusze, ale ten, który został napisany par- panu Marianowi, jest czystym dramatem, wręcz mogłabym powiedzieć filmem grozy. Zapraszam na reportaż. Dzień dobry, dzień dobry, ja tu przyszłam rozwiązać sprawę dla reportera. Dzień dobry, czy są tu jacyś poszkodowani ludzie, którzy potrzebują naszej pomocy? Halo? Dzień dobry, dzień dobry, Elżbieta Jaworowicz z tej strony.
No wszystkich bym się spodziewał, ale nie pani!
Pavarotti, Pavarotti, brawo, brawo.
No, Pavarotti!
Bardzo pięknie pan śpiewa i pan ten głos tak, i ten pan głos tak zmarnował, nie wykorzystał, nie śpiewał pan profesjonalnie, operowo.
Tak, pani. Nie, ja, ja tylko tu u siebie śpiewam, wieś słyszy, gratulują i no, no nie.
I pan robi w kopalni, tak?
Tak robię niestety.
Przy ziemniakach, marchewkach, tak?
Tak, tak, taki mój los.
I pan nie może śpiewać, a pan, a pan, pan jest artystą, bo pan kocha śpiewać, tak?
Nie mogę, nie ma tutaj warunków. Jestem, jestem.
Pan jest artystą, bo pan kocha śpiewać.
Oczywiście.
Państwo to słyszą. To jest niewiarygodne, że do tej pory ludzie cierpią, mimo że mają marzenia i mają pasję i kochają to, co robią. Naprawdę to jest, to jest niewiarygodne. Państwo to słyszeli. No ja słyszałam, że pan, pan sobie lubi, że tak powiem, powiedzieć uprzejmie e, za czasów literatury szekspirowskich e, wypić lampkę wina, prawda? I trochę czasami więcej niż tylko tą lampkę. O proszę, widzę, że tu pan ma. Ja spróbuję, zobaczymy. A nie takie złe, nie takie złe, panie Marianie, naprawdę bardzo dobre. No ale jak to było z tym bratem, pan mi powie? Czy, czy sprawa się wyjaśniła, czy brat nadal nie wpuszcza pana do domu? Pan mi powie, jak to, jak to jest, panie Marianie?
No nic, brat mi nie pomaga. Ja śpię, śpię ludziom po domach, po stodołach, bo mnie nie wpuszczą wszyscy, to nie każdy sąsiad ufa. Za, co zaśpiewam na weselu, gdzieś tam na, wyjeżdża panna młoda, pa, wie pani o co chodzi, wyjdzie, zaśpiewa, ktoś zagra, ja, ja operowo tutaj talentem moim posprzątam, porąbię drewno, powywożę gnój, ale no nic.
I pana brat panu nie pomaga, bo zazdrosny o talent, tak?
Nie pomoże. On ży... Ta, żyje, siedzi w tej Warszawie, kradnie i, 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 i tak.
I zazdrości panu talentu, tak?
I za... To ja jestem pewien, że to oto to nie ma.
Zazdrości, tak? Bo on nie ma talentu, bo brat się zajmuje samochodami, tak?
Cały talent na mnie przeszedł.
Ma, ma, majsterkuje, a pan po prostu jest artystą, a on robolem, tak?
Tak, tak. Ja jestem artystą. Tak, ja jestem artystą.
No to jest, panie Marianie, to jest naprawdę niewiarygodne, że takie rzeczy się dzieją na e, ludzkich oczach. Nikt panu ze wsi nie pomaga, tak?
Nie, nie pomaga.
To jest niewiarygodne, panie Mar- Marianie. Ja naprawdę myślę, że pan potrzebuje pomocy. Pan ma talent, pan powinien śpiewać operowo, prof- profesjonalnie, jak Pavarotti, jak spaghetti, jak lasagna. Pan ma taki talent.
Ale pani redaktor, ja też bardzo lubię pana Zenona Martyniuka.
Pan lubi pana Zenona Martyniuka?
Tak.
Ja załatwię na odcinek, bo ja potrafię. Hejka, nie bójcie się, za chwilę będzie kontynuowany film, także nie odchodź sprzed ekranu. Jeśli podobają Ci się moje filmy na moim kanale, to koniecznie zostaw subskrypcję, żebyśmy rośli w górę, zostaw łapkę w górę, komentarz. Koniecznie zaobserwuj mnie na moich wszystkich portalach społecznościowych: Instagram, Twitter, TikTok. Każde takie wsparcie jest dla mnie bardzo ważne, także się bardzo cieszę, że jesteście. I co, oglądajcie dalej. Państwo to już słyszeli, proszę oglądać. No panie Marianie, nie, nie ukrywamy, że tutaj w studiu polały się łzy na pana śpiew, na pana talent, na pana kunszt, że tak powiem, że taki człowiek jak pan y, musi siadać po stronie ofiar, po stronie pokrzywdzonych, pan, że pan nie osiągnął karierę i, i nie, nie czuł się ten... Jakie są kontakty pana teraz z bratem? Czy brat się odezwał po naszej wizycie? Czy brat, brat chciał porozmawiać?
Pani redaktor, brat się do mnie w, w ogóle nie odzywa. Siedzi w tej Warszawie. Ja tutaj musiałem przyjechać o własnych nogach. Przyjść przy, na pieszo do, tutaj do studia z mojej wsi. To są niewyobrażalne warunki e, dla takiego artysty jak ja. Bida, bida cały czas. E, nic się nie zmieniło, nic, nikt się mną nie interesuje, nie mam w ogóle nikogo bliskiego, nikt nie docenia mojego talentu, nawet w kościele, nawet w kościele nie chcą, żebym śpiewał.
Naprawdę niemożliwe. I pan czuje się smutny, bo jest pan smutny, tak? Czuje się pan pokrzywdzony. Państwo to słyszeli. Państwo słyszeli. Pan Marian czuje się smutny. No, zdruzgotające, proszę państwa, bo naprawdę nie wiem, jak my sobie możemy poradzić z tą przykrą sytuacją. Pani adwokat, pani mecenas, niech mi pani powie, czy my możemy jakoś zadziałać, czy my możemy pomóc panu Marianowi jakoś osiągnąć karierę, żeby ten talent wokalny nie poszedł na marne. To jest naprawdę możliwe, że jeden z najpiękniejszych głosów w Polsce. Panie Marianie, pan naprawdę jest takim nieprzyjemnym przypadkiem, bo my naprawdę nie mamy co z panem zrobić. Nie ma niestety żadnych dokumentów, nie ma testamentu państwa rodziców, wszyscy go szukają i nadal go nie ma. Ja mogę jedynie panu polecić wziąć E, się za karierę, prawda? Ma pan piękny wokal e, Pawła Celliego, włoskiego pięknego artysty. Pan nawet wygląda jak on, pan brzmi jak on i uważam, że pan po prostu powinien się wziąć za to. Niestety, mieszkanie brat ma, miesz- brat nie ma obowiązków pana karmić, ale no niestety, no, musi się pan z tym pogodzić. Jedynie co polecam panu, ja panu zostawię moją wizytówkę. Pan niech do mnie się skontaktuje, ja będę pań, pań, pańską menadżerką będę po prostu i załatwimy panu wspaniałe koncerty, zostanie pan światowej sławy gwiazdą. I proszę państwa, to jest moja obietnica tutaj, jak jestem w programie od dwudziestu pięciu lat, że ja postaram się, aby pan Marian, pan Marian został światowej sławy gwiazdą operową. I to jest moja obietnica i mam nadzieję, że się spełni i życzę, życzymy powodzenia, prawda? Oj, pani mecenas, to jest naprawdę druzgujące i naprawdę aż mi jest przykro, co pani mówi. No niestety, panie Marianie, tak to wygląda. Miejmy nadzieję, że zbiórka, którą dla pana zorganizowaliśmy na koncert pana i pan, pańskiego wokalu coś pomoże i trochę poczuje pan blask fleszy, tak jak ja. I moje nogi. Historie były bardzo smutne. Na szczęście udało nam się dojść do końca naszego programu i miejmy nadzieję, że pani Marian i pan... Pan Marian i pani Bożena, przepraszam państwa za pomyłkę, będą mogli poczuć się troszkę lepiej po naszym reportażu i zgłoszą się charytatywnie państwo, którzy będą chcieli pomóc tym państwu, którzy są poszkodowani przez życie. Państwo to słyszeli. Oni, oni nie mają życia w tym, co teraz robią. Oni ledwo wiążą koniec z końcem. Na koniec niespodzianka, drodzy państwo, występ jednej z najwybitniejszych gwiazd. Dla pana Mariana, który pan Marian kochał jego piosenki, kochał jego sztukę, że tak powiem wręcz kunszt tego autora. Zapraszamy pana Zenona, który zaśpiewa nam piosenkę z dedykacją dla naszych dzisiejszych gości. Zapraszamy.
Ile dróg już za mną, ile jeszcze czeka. Nie ma sensu patrzeć wstecz. Prawdziwa miłość to ty, to właśnie ty.
Brawo!